Witajcie na kanale ZyjZpasji, z tej strony Janek. Moi drodzy, w tym odcinku chciałbym Wam powiedzieć kilka zdań na temat afiliacji. Jest to rzecz może nie tak nowa, ale dla wielu osób nieznana, także krótko chcę Wam przedstawić to zagadnienie, żebyście wiedzieli, co i jak i dlaczego bardzo wielu twórców na kanale YouTube korzysta właśnie z afiliacji. Także jest to dość ciekawy temat. Także co, lecimy z odcinkiem. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Co to w ogóle jest ta sama afiliacja? Afiliacja, tak najprościej mówiąc, jest to zachowanie polegające na nawiązaniu pozytywnych kontaktów i współpracy jednostki, grupy, organizacji z innymi grupami oraz organizacjami. Termin afiliacji jest oczywiście używany w psychologii oraz politologii, ale my się skupimy dzisiaj na afiliacji w marketingu. Także zobaczmy, co oznacza afiliacja właśnie w marketingu, bo to jest bezpośrednio powiązane z kanałem na YouTube. Tutaj nie będę używał żadnych skomplikowanych regułek, chcę po prostu tak na chłopski rozum Wam przedstawić, jak to wygląda. Polega to na tym, że są firmy, które sprzedają jakieś artykuły i żeby z danym twórcą mieć wymierne korzyści, czyli ja polecę produkt, ktoś kupi ten produkt i firma chciałaby się dla mnie odwdzięczyć za to, że właśnie z mojego polecenia produkt został sprzedany. I teraz tak, afiliacja właśnie na tym polega. Polecam produkt, jest link afiliacyjny. Jeżeli ktoś zrobi zakupy właśnie z tego linku, wówczas dostanę pewną prowizję. I teraz ile wynoszą takie prowizje? Macie tutaj na przykładzie mój kanał, który jest bardzo niedużym kanałem, niecałe 15 tysięcy subskrybentów i pokażę Wam kilka moich przychodów w tym roku, jak to wyglądało z różnymi firmami.
W momencie, gdy jakiś widz kupi od Was produkt z linku pod Waszym filmem, dostajecie maila. I tutaj na przykład od firmy Carpuride otrzymałem takiego maila i moje tutaj prowizje wyniosły 16,8 dolara, czyli tutaj dostałem od tej firmy 10%. Tutaj kolejna firma, tym razem Redodo. Jakiś widz kupił akumulator za 728 euro i moja prowizja w tym wypadku wyniosła 46,5 euro. Najmniejsza prowizja w tym roku od sprzedanego produktu wyniosła niecałe 1,5 euro. A największa aż 165 euro. Tutaj widz kupił jedną z największych stacji, jaką ma allpowers w ofercie. No i 165 euro to jest ponad 700 zł dostałem prowizji. Także no, pamiętam, jakie to są emocje, jak człowiek sobie siedzi i wieczorem otrzymuje takiego maila, że właśnie ktoś kupił z Twojego linku afiliacyjnego. Także jest to naprawdę idealna sprawa, bo no wiadomo, że zarobek YouTube'a dzieli się na bardzo wiele aspektów, ale właśnie afiliacja daje Wam największe możliwości, także ten sposób serdecznie polecam.
Wielu twórców korzysta z linków afiliacyjnych i teraz zachodzi pytanie, dlaczego na stronie producenta na przykład mam 5 czy 10% zniżki i u danego youtubera jak wejdę w link afiliacyjny również mam 5 czy 10% zniżki. Przecież powinno być tak, że jak youtuber udostępnia jakiś produkt, jak link do jakiegoś produktu, wówczas ta zniżka będzie dużo większa. No ale tutaj chodzi o to, że widzowie chcą wesprzeć często swojego twórcę i dla nich nie ma znaczenia, bo i tak chcą kupić produkt. I czy kupią ze strony producenta, czy z linku afiliacyjnego, nie jest to i dla nich ważne, a youtuber dostaje określoną prowizję. Oczywiście są przypadki, gdzie te zniżki z linków afiliacyjnych są dużo większe dla chętnych, czyli dla Was, dla widzów, ale no już nie jedną współpracę miałem i niestety firmy nie chcą dawać jakichś kosmicznych zniżek, także to taka ciekawostka.
Jeszcze zanim zakończę odcinek, chciałbym Was serdecznie zaprosić 14 grudnia. Myślę, że starty będą od godziny mniej więcej 10. Bardzo fajny turniej w okolicach Warszawy, także widzowie, którzy są w okolicy, serdecznie zapraszam. Możemy się spotkać, pogadać. Ja tam będę na pewno większość dnia. Wystartuję w kategorii amator do 80 kg. Co prawda nie jest to moja kategoria, no ale nie o to chodzi, żeby zawsze wygrywać. Jadę po prostu spotkać się ze znajomymi. Także serdecznie Was zapraszam. Możecie zobaczyć, jak wygląda ten sport na bardzo, bardzo fajnym turnieju, gdzie na pewno będzie dużo znakomitych zawodników.
Także jak widzicie, YouTube to nie tylko filmy, ale również dużo więcej możliwości, jeżeli chodzi o czysty biznes. Mam nadzieję, że przydał Wam się ten filmik, taki króciutki. No i co, niebawem będą poszukiwania, czyli coś, co Was najbardziej interesuje. Ja też już powiem Wam, że się nie mogę doczekać. Teraz tylko badam pogodę, żeby były 2-3 dni takiego ładniejszego troszeczkę, może słoneczko jakieś wyjdzie, czy nie będzie śniegu, nie będzie deszczu i wtedy możliwe, że jeszcze podziałamy tym razem na polskiej ziemi. A tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!